W naszym studiu gościmy kolejnego finalistę plebiscytu Belfer U W M dwa tysiące dwadzieścia jeden, pana doktora weterynarii Dariusza Barskiego, reprezentującego Wydział Medycyny Weterynaryjnej. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Jakie panu emocje towarzyszyły, gdy się pan dowiedział o nominacji?
No na pewno było to dla mnie zaskoczenie. Podejrzewam, że dla każdego jest to zaskoczenie, bo tych nauczycieli na samym naszym wydziale jest około stu osób, więc zawsze taka nominacja jest wielkim zaskoczeniem. A jednocześnie zaskoczenie, bo dowiedziałem się w trakcie zajęć, które prowadziłem. Przyszedł bezpośrednio do katedry przewodniczący Rady Wydziałowej Samorządu Studenckiego Miłosz Pawlak i właśnie on mnie poinformował o tym, że zostałem wybrany. Nominację zdobyłem, bo to pierwszy etap, czyli w tych trzech osobach z wydziału jako belfrów. No i było to dla mnie już zaskoczenie. Natomiast drugi etap, gdzie już wybiera się jakby tego belfra w obrębie wydziału najważniejszego, podobny scenariusz był również. Pan Miłosz Pawlak przyszedł, poinformował mnie w trakcie zajęć, co jest dla mnie no, wielkim zaskoczeniem, ale jednocześnie bardzo dużym wyróżnieniem, ponieważ ja, nie ma co ukrywać, jestem osobą starszą, dużo starszą od studentów i taka nić porozumienia między osobami starszymi a studentami nie jest łatwo nawiązać. A sama właśnie nominacja mnie tak zaskoczyła, to znaczy, że zostałem zauważony i doceniony przez studentów, z czego tylko się bardzo cieszyć.
A jak reakcja na samą wiadomość już o samym finale?
Jeszcze większe zaskoczenie. <laughs> Nie za bardzo mogłem uwierzyć, bo zawsze są trzy osoby nominowane. Ja akurat miałem dwie panie, młodsze panie i wydawało się, że z mojego punktu widzenia no, mam problem, bo ta komunikacja między osobami z różnych pokoleń nie jest prosta. No ale ucieszyłem się bardzo. Jak określiłem to, dla mnie jest to ukoronowanie mojej jakby pracy dydaktycznej jako nauczyciela akademickiego. Jest to coś, oczywiście przesadzam, ale dla mnie jakby Oscar. Albo wejście na Mount Everest.
Wspomniał pan, że o swojej nominacji dowiedział się w trakcie zajęć. Właśnie jakich przedmiotów pan naucza i czym się pan zajmuje naukowo na naszej uczelni?
Przedmioty wykładam dwa. To jest toksykologia, czyli nauka o truciznach i prowadzę zajęcia dla studentów czwartego roku, czyli w semestrze zimowym. Natomiast niedługo zaczyna się semestr letni i będę prowadził zajęcia z ochrony środowiska. W tym, że toksykologię dla studentów czwartego roku, natomiast ochronę środowiska dla studentów pierwszego roku. Natomiast jeżeli chodzi o pracę naukową, to przede wszystkim u mnie w katedrze od wielu lat zajmujemy się badaniami, interakcjami między różnymi substancjami które wnikają do organizmu w, w tym samym czasie, w wyniku czego może nastąpić różna odpowiedź organizmu i to jest przede wszystkim główny mój jakby nurt zainteresowania. Oprócz tego badania dotyczą jakby stanu poszczególnych elementów środowiska, czyli badamy różnego rodzaju substancje chemiczne w poszczególnych elementach środowiska, czyli to może być w zwierzętach, w tkankach zwierząt konkretnie, to może być w wodzie, to może być w glebie.
Wspomniał pan o długoletnim już stażu pracy na naszym uniwersytecie. Jak długi jest ten staż?
No, jest to naprawdę długi, ponieważ wynosi już ponad trzydzieści lat. Więc zaczynałem jeszcze za czasów istnienia Akademii Rolniczo-Technicznej. No już ponad dwadzieścia lat jestem jako pracownikiem Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego.
Na przestrzeni tych lat jakby pan określił pracę wykładowcy akademickiego? Czym ona dla pana jest?
Praca ze studentami, którą wykonuję od wielu lat, jest pracą, można to powiedzieć, naprawdę ciężką, stresującą, ale jednocześnie bardzo inspirującą. Przebywanie z młodymi ludźmi, którzy mają różne, a jednocześnie zmieniające się w perspektywie czasowej spojrzenie na świat, na naukę, wymaga cały czas doskonalenia przez nauczycieli, w tym również przeze mnie. Więc y, dlatego też cały czas dokształcam się, cały czas obserwuję studentów, staram się reagować, wychwytywać, na co oni reagują, żeby wprowadzać elementy, które pozwolą im się zainteresować, bo przedmiot, który, czyli tą toksykologię, to nie jest łatwy przedmiot i nie wszyscy są zainteresowani, a moją rolą jest właśnie to, żeby wprowadzić takie elementy, żeby ci studenci chcieli i zrozumieli ten przedmiot.
Wspomniał pan o takiej małej granicy pokoleniowej, jeśli chodzi o takie relacje wykładowca-student. Jakby pan określił właśnie tą swoją relację ze studentami? Czy ona jest dość taka ciężka?
Relacje ze studentami określiłbym jako dobre, a nawet bardzo dobre, bo o tym mogą świadczyć między innymi, że spotykamy się. Spotykamy się z absolwentami, którzy już skończyli studia na stopie zarówno tak zwanych spotkań oficjalnych, ale również prywatnie spotykamy się, a że chcą się spotkać ze mną, to znaczy, że dobrze wspominają chyba moją osobę. Innym słowem, jest to bardzo przyjemne. Cieszę się i jednocześnie cały czas mówię, że tak jak ja ich nauczam, tak również sam uczę się od nich innego spojrzenia na świat, a również na ten przedmiot, na przekazywanie tych informacji, żeby były to dla nich bardziej zrozumiałe i interesujące.
Ciąg naszych rozmów z finalistami plebiscytu Belfer U W M dwa tysiące dwudziesty pierwszy ma na celu przybliżyć pańską postać. I tutaj takie pytanie też, które przeważnie zadajemy finalistom. Czym się pan zajmuje poza uczelnią?
Podejrzewam, że tak jak każda osoba mam jakby swój taki azyl, gdzie chciałbym się wyciszyć, to coś mnie co interesuje. Na pewno takim dla mnie zainteresowaniem to jest muzyka. Aczkolwiek muzyka dość specyficzna, bo muzyka elektroniczna. Nie przez wszystkich lubiana, ale ona mnie bardzo wycisza i od młodych lat, mimo że mija na wiele, wiele lat, cały czas nią się interesuję. Turystyka aktywna, wędrówki, wędrówki po górach, spływy kajakowe, to również jest coś, co mnie bardzo interesuje. Sport, ale tu muszę przyznać już tylko jako widz.
Na koniec naszego wywiadu może miałby pan chęć wypowiedzieć kilka słów do swoich studentów, którzy głosowali i może jakoś zachęcić resztę wydziału do głosowania na pana już w niedługo startującym głosowaniu.
Kochani studenci, dziękuję za wasze głosy, dzięki którym doszedłem do trzeciego już etapu wyborów Belfra. Zrobiliśmy pierwszy krok, postarajmy się zrobić drugi krok. Głosujcie na mnie, bardzo o to was proszę.
Pan doktor weterynarii Dariusz Barski, finalista plebiscytu Belfer U W M z Wydziału Medycyny Weterynaryjnej Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie był naszym gościem w studiu Radia U W M F M. Dziękuję.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.